Zresztą mamy tutaj Mana, tu zresztą parę firm jest strefa, jest parę firm z zagranicy i szefostwo sobie przylatuje tam co jakiś czas, nie?
Tu stoją?
Chłopaki stoją.
Ale to nie ma, <coughs> nie ma,
Tu część ma stać i, i druga część z przodu.
nie ma naszych. To z przodu oni chyba są. Bo, bo...
Tak, oni są z przodu, bo mają, wiesz, no, reprezentacyjne auto, że tak powiem.
Aha, no tak, bo to jest...
On miał, o, oni mieli stać na, na froncie, no bo Starem dwa sześć sześć dookoła świata, widzisz, że on ciągle, ciągle ich wymienia, nie?
Bo... Tak, tak, tak. No i tu mówię taki...
I też autko ładne, nie?
I ten star też taki, mówię, reprezentacyjny, jako nowszy taki przeróbka, nie?
Tak, ładnie wygląda. Oko przy, przyciąga i też wiadomo, o to chodzi, nie? Żeby ludzie przyszli, popatrzyli.
Pewnie, pewnie. No dobra, szukamy.
Ale już naszego jednego chyba.
Słucham?
Chyba to jest ten jeden z naszych, a ja nie.
O, jest tutaj.
No tu są nasi, no.
O, tu są, tu są. No dobra. Coś tu jesteśmy. Jesteśmy na tym.
Trochę, kurde. No to
Ale to jest ten oryginał, tak? Ten tutaj.
To jest Ten, Mazura. To jest ten Mazura. Oryginał.
To jest oryginał ten?
Tak.
Aha, to jest ten, to jest replika, okej, okej. To jest ten pan, który jechał.
A później wy możecie sprzedawać swój samochód.
Harry Schalger-Dakar, tak. Tylko że to jest oryginał tutaj. Tu jest star, ten star. Ogórek. Patrzcie. Jelcz. Organizator. Tą panią pamiętam chyba. Sprzed dwóch lat, czy tam trzech. Starachowice.
Ale wiem, że jest ruch po prostu.
Polonezy te nowsze. No czy te nowsze, no. <clears throat> Filmiki u mnie na kanale są sprzed dwóch czy trzech lat, jak to nagrywałem. Jakby co.
Piątek, piątek, piątek. Ten pan tutaj.
Zapraszam Państwa
Oryginalny Paryż-Dakar. Kierowca tego stara całego.
do zajęcia miejsc. Będziemy sobie
To pani z tego co pamiętam z trzech lat temu czy dwóch była.
Od wtorku jechali razem ze mną przez Bydgoszcz, Włocławek, Warszawę, Radom w konwoju Stara, by dotrzeć do Starachowic. Usiąść za kierownicą Stara dwieście sześćdziesiąt sześć pożarnika z osiemdziesiątego trzeciego roku i drugiego z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku i wyruszyć w podróż. Byli nad Oceanem Arktycznym, pojechali z Florydy tam, później wrócili do Kalifornii, przejechali z zachodu na wschód Amerykę, zatrzymując się w Chicago, a teraz samochody są w Indiach, jeszcze z Hindusami są pewne problemy, ale Jurek kiwa głową, że jest nadzieja, że zostaną rozwiązane i oni obiecują, że te samochody na kołach pojawią się w Starachowicach. Dwa stare, stare dwieście sześćdziesiąt sześć jadą dookoła świata, już pokonały chyba dwadzieścia siedem tysięcy kilometrów. Proszę Państwa, prawie bezawaryjnie. To, co się stało, nie zatrzymało ich w podróży, więc możemy traktować, że to były drobne usterki, a więc to jest dowód na to i ukłony do konstruktorów, twórców tego Stara, że samochód jest znakomity, że nawet po tylu latach spisuje się znakomicie. A teraz już rozpoczniemy. Pozwólcie krótkie historyczne.
Star dwadzieścia. Stefan Popieluch brał udział w walkach o wolność Hiszpanii. Dziś kieruje pracą montażową. Nośność wozu trzy i pół tony. Szybkość do dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Rozpoczęliśmy już masową produkcję Stara.
dwadzieścia sześć tysięcy dwadzieścia Cztery pojazdy. To ilość ogromna, to ogromna ilość konstrukcji, rozwiązań, gdybyśmy z nich podczas podróży. Spotkanie ubiegłoroczne, przypominam, na, jak ja zatytułowałem to zdjęcie, oni nadal piszą legendę Stara. Tą legendę Stara pisali twórcy.
Z tego, że tam siedzi pan dyrektor Grzyb, to zacznę od tego momentu, który był początkiem. Początkiem był dyrektor Grzyb. Tak, tak, to jest, to jest, to w gruncie rzeczy mam taką refleksję, że ta cała legenda stara, która się w gruncie rzeczy w pewnym momencie zaczęła tym, że myśmy z Jurkiem brali udział w tych wyścigach ciągników siodłowych i w rajdzie Paryż-Dakar.
Brawa, panie dyrektorze, brawa, brawa.
Że ten nasz ciągnik, czy nasze ciągniki, jadąc do Turku, jeździły w granicach stu siedemdziesięciu. Ale żeby Państwu przybliżyć, jak daleko był świat, jaki był postęp technologiczny i techniczny, to kiedyś właśnie na Hungaroringu zapytaliśmy po kwalifikacjach, chyba to był osiemdziesiąty ósmy rok, przy winie, przy piwie jednego właśnie Skandynawa, e, bo obsesją Polaków zawsze było, czy to było F S O, czy to było F S M, a obsesją było, czy zawsze takim kompleksem życiowym, to przede wszystkim brak pieniędzy.
Problemu. I co zauważyłem? Jak się piasek świecił, to on tam wjeżdżał. Jak piasek był matowy, to on tam nie jechał, bo wiadomo było, że tam jest grząsko. I od tego momentu ja zacząłem być mądry, jak jechać w Afryce.
Tak, takich, e, e, takich doświadczeń czy mądrości e, trzeba się uczyć. No i oczywiście mieć tą możliwość. Myśmy nie byli e, ani przed Dakarem.
A mówię to w imieniu wszystkich uczestników Legendy Stara, także tegorocznej edycji. A oni wszyscy doceniają wasz sukces. Wszyscy uważają, że udział w rajdzie Dakar w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku zakończył się sukcesem.
To jest rozkładany starty. To jest bajera. Okej. Mamy, mamy.
Ej, odkupimy jutro rano, no i tyle. Co jutro rano? Fajki. A i doczekasz do rana bez fajek?
Nie, że odkupi.
A, odkup.
Nie, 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 co, sorry, nie chcę mówić o swoim.
O czym? W jakiejś pizzerii jesteśmy, coś musimy kurde zjeść. Nic nie było jedzone, znaczy oni tam coś jedli. Ludzie, impreza, kurde tamtego, ale to, i kurwa już taki przepity, że już nie wchodzi nic. Piwo jeszcze teraz zimne jeszcze wejdzie. Ale oprócz tego zapomnijcie, ludzisko zapomnijcie. Jeszcze zimne wejdzie, nie? Dobra. Idę tylko po walizkę do samochodu. To wszystko już jest zamknięte, więc tak trzeba praktycznie poprosić, żeby ktoś przyszedł. Okej. Okay. Coś uczestniczy stara. Jak mówię, muszę walizkę wziąć z samochodu. Tu jest impreza. My tak mówię gościnnie, więc więc okej, no.